Czy warto kupić tego właśnie boksa za ponad trzysta złotych? Sprawdźmy to, bo dzisiaj otworzymy sobie ten właśnie oto produkt, czyli Charizard E X Super Premium Collection Box, który jest ogromniasty za sprawą figurki, która znajduje się w tym boksie, a przede wszystkim w tym materiale odpowiemy sobie na pytanie, czy ten box opłaca się kupić, czy tak naprawdę ta cena jest adekwatna w porównaniu do innych produktów, które już na rynku mieliśmy. Jest to pierwszy box z, kurczę, z figurką i muszę wam powiedzieć, że już samym wyglądem tego boksa naprawdę robi ogromne wrażenie. Nie będę ukrywał, jestem dość sceptycznie nastawiony co do tego, czy ten box się opłaca kupić, czy nie. Oczywiście, wiadomo, jest to y, kwestią tutaj bardzo indywidualną i subiektywną. Oczywiście będę go tutaj oceniał bardziej za sprawą tego, czy warto sobie go kupić do otworzenia, niż czy jest to dobry box do takiego przetrzymania w czasie, bo może urośnie na wartości. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda, wgryźmy się w ten temat. On się bardzo ciekawie otwiera, to ja wam tutaj pokażę na tej kamerze. Fajnie wygląda, to jest jeden z, w ogóle z, chyba z nielicznych boksów, który w ogóle ma tak wielką figurkę, no bo oczywiście wielokrotnie mieliśmy boksy z wszelakimi figurkami. O, jest to podzielone w sumie na takie mniejsze, że tak powiem, kwadraciki. W boksie mamy dziesięć boosterków, trzy promki, z czego tak naprawdę no jest jedna promka tego Charizarda. No i teraz najważniejsza, najważniejszy produkt, czyli nasza figurka. Tutaj w ogóle taki fajny standzik jest, trochę jak taka scena. Fajnie to wygląda, w ogóle same, sam box, jeśli nie zostanie uszkodzony w trakcie otwierania, można sobie do czegoś wykorzystać, żeby po prostu ładnie wyglądało, bo muszę przyznać, że samo opakowanie robi ogromne wrażenie. Otwórzmy teraz, o, jest nasza promeczka, która naprawdę jest promeczką, jest tutaj oznaczenie, więc jest to bardzo istotne dla oczywiście naszych hardych kolekcjonerów. Teraz nasza figurka. No muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o ten produkt, ta figurka jest zrobiona, kurczę, naprawdę rewelacyjnie, czego się nie spodziewałem, bo trochę Pokémon Company, jak to miło powiedzieć, przyzwyczaiło nas do troszkę innego standardu, jeśli chodzi o takie figurki, ale tutaj ta wygląda naprawdę rewelacyjnie. Przyjrzyjmy się jej z bliska. Ja sobie oczywiście przed materiałem tutaj zajrzałem do cen figurek z Pokémon Center, ile mniej więcej mogą mieć. Takie figurki na Pokémon Center potrafią wahać się tak od stu pięćdziesięciu do nawet trzystu złotych, oczywiście w zależności od wielkości i tak dalej, i tak dalej. Warto to mieć na uwadze, patrząc, że ten produkt ma dziesięć boosterków, gdzie standardowo w takich boksach te boostery mają około, wiecie, kosztują około osiemnastu złotych, patrząc po cenach innych boksów. Mamy dziesięć boosterów razy załóżmy te osiemnaście złotych. Nawet jeśli chcielibyśmy być mili, no to możemy dać to piętnaście i wychodzi nam, o, tutaj jest dużo, dużo dodatków innych. Aha, ja głupi się nastawiałem na to, że głównie tu będzie Stellar Crown i na to patrzyłem, ale jest Paradox Rift, Temporal Forces, Twilight Masquerade, Paradox Rift. To nam też troszkę zmienia. I tutaj znowu Paradox Rift, jeden Stellar, Temporal, Twilight, czyli najwięcej w tym boksie mamy Paradox Rifta, jeśli o to chodzi. Kurczę, szkoda, szkoda, to też dużo mówi. Na początku chciałem zhejtować ten box, powiedzieć, że ewidentnie nie opłaca się za takie pieniądze, znowu wciskają nam tego Charizarda i jest to strasznie, strasznie zawyżona cena jak za box, ale jak się wgryzłem w ceny tych innych boxów, które były na rynku, to powiem wam, że na przykład za dwa boxy, czekajcie, aż se spojrzę, Palkia V-Star też potrafiła kosztować jako box te jakieś sto pięćdziesiąt, nawet sto sześćdziesiąt złotych potrafiła. I w tym przypadku dwa takie boxy były w wartości tego tutaj, a tam jedyne co mieliśmy to karty Jumbo, dwie promeczki, co prawda Palki to akurat grywalnej, no i pięć boosterów, więc dwa dawały nam te dziesięć, więc mieliśmy podobną ilość boosterów, ale zamiast figurki mieliśmy po prostu dwie karty Jumbo i cztery promki. Nie wiem, jak to dokładnie właśnie wycenić, jak widzicie, to nie jest aż takie prosto zero-jedynkowe, ale troszkę zmienił mi się ogląd na tą sytuację i wydaje mi się, że nie jest tak źle. Pokażę wam jeszcze tutaj, jak wyglądają karcioszki. No wiadomo, najbardziej interesująca jest tutaj ta promka, bo te dwie karty to poza holo nie mają sobą nic do zaprezentowania za bardzo. Więc tak naprawdę, myśląc sobie o tej figurce, patrząc, że te boostery mogą kosztować te piętnaście osiemnaście złotych, czyli załóżmy w tych boksach, sama cena tych boosterów w tym boksie to jest załóżmy te sto osiemdziesiąt złotych, no to figurka będzie kosztowała sto dwadzieścia. Co patrząc na to i patrząc na cenę na przykład figurek z Pokémon Center, wydaje się w miarę atrakcyjne. Nawet jeśli przyjmiemy, że boostery kosztowały te piętnaście, wychodzi sto pięćdziesiąt złotych, czyli figurka będzie te sto siedemdziesiąt złotych kosztować. Nie jest tak źle, no bo mamy ją po prostu od ręki w Polsce. Oczywiście dla fanów Charizarda jest to chyba rewelacyjny produkt. Ja takim wielkim fanem nie jestem, ale umiem sobie wyobrazić, co by było, gdyby ten box był z figurką Mimikyu i to jeszcze takiej wielkości. No to byłbym chyba pierwszy, który ten box by otworzył. Przejdźmy w ogóle do boosterków. Zacznę je już otwierać i trochę tutaj doopowiadam tutaj do mojej takiej analizy na szybko. Oczywiście dajcie znać, co wy myślicie o tym produkcie. Czy warto, czy nie warto, czy kupiliście, czy planujecie kupić. Jestem ciekawy waszej opinii. Jeśli nie do końca się zgadzacie ze mną, to też się podzielcie. Jestem ogromnie, ogromnie ciekawy waszej opinii, bo moja się zmieniła z każdą chwilą tak naprawdę. Moja opinia co do tego boksa była się zmieniała. Tak jak mówiłem, na początku byłem bardzo negatywnie do niej nastawiony i zakładałem, że za taką cenę to jest abstrakcyjna cena, ale jak sobie zacząłem porównywać te produkty, to zaczęło wychodzić, że w sumie nie jest tak źle. I nawet w tym momencie, patrząc jeszcze po jakości tej figurki, dochodzę do wniosku, że w sumie spoko produkt. Oczywiście jeśli ktoś ma wolne trzysta pięćdziesiąt złotych. No oczywiście te boostery szkoda, że są tak wymieszane. Może dla osób, które nie wiem, nie potrafiały jakichś fajnych dropów ze starszych dodatków, może być to dla niego świetna okazja. Ja jestem raczej kolekcjonerem, który już się skupia głównie na tych nowych, więc powrót do starych nie jara mnie jakoś bardzo. Już się zdążyłem mentalnie z nimi pożegnać. Spoczko, spoczko. Jest Armarouge jako pierwszy dropek tutaj z naszych boosterków. Czyli oczywiście, no jeśli uda mi się tutaj trafić coś bardziej rewelacyjnego, no to będzie to cudowna sprawa, ale nie liczymy dropu tutaj jako, jako czynnika wpływającego na opłacalność boksa. dziesięć boosterów to jest duża szansa na trafienie jakichś, nie wiem, illustration rarek, więc na plus. Ale mimo wszystko musimy potraktować boostery jako boostery, no bo gdybyśmy chcieli kupić czyste, same, zwykłe boosterki, Iron Handsik, proszę bardzo, jak miło, kodzik dla was, oczywiście, to byśmy to inaczej liczyli, no bo na, na same boosterki opłaca się po prostu kupować po prostu czy do booster boxa, połowę booster boxa, bundle, czy po prostu no, produkty, które zawierają same boostery, żeby te promki, jumbo karty czy figurki nie wpływały nam na cenę, bo w tych boksach, w większości boksów nie opłaca się kupować ich dla boosterów, no chyba że są jakieś specjalne promki, boksy, które nie schodzą na sklepach i sklepy wystawiają je na dużych promkach. No póki co z dropów jest, no, miernie, miernie, ale dodatkowo jeszcze ważnym czynnikiem, który może wpływać tutaj na ocenę opłacalności boksa, jest to, że no nierzadko zdarza nam się, aby Pokémon Company wypuściło produkt z figurką i to jeszcze tak wielką, no bo mieliśmy już takie, no ale nie, po pierwsze z Charizardem, zazwyczaj to były po prostu jakieś e, klasyczne Pokemony, proszę bardzo, Gholdengo E X, ładnie nam sypie tutaj E X-ów. Były to albo mniejsze figurki, albo no nie były tymi klasycznymi. Dla wielkich fanów Charizardów, no to chyba jest to produkt wymarzony. Właśnie nie wiem, możecie się podzielić tutaj ze mną swoją opinią. Nadal no lepszy taki, lepsza taka figurka niż karta Jumbo w tym przypadku. Co prawda, no na figurkę trzeba mieć przestrzeń, trzeba mieć miejsce. Ja akurat mam, więc fajnie zagości mi tutaj na półeczkę. No ale, no ale jednak mocno cenowo podwyższa nam tego boksa. No chyba że, no prawda jest taka, że jeśli po prostu jaracie się tą figurką, to po prostu ten boks jest dla was. Jeśli nie, to po co? Tam nic nie ma poza tą promką Charizarda, no chyba że chcecie po prostu ją mieć do uzbierania master setu. I w sumie cena tej figurki jest Spoko? Wychodzi na to, że bardzo spoko. Kurczę, jak to się zmieniło. Naprawdę chciałem nagrać ten materiał i zjechać ten produkt. Zjechać Pokémon Company, że znowu próbuje nam wcisnąć tutaj Charizarda, jak to oni mają w zwyczaju, ale nie mogę, no nie mogę. Nieważne jak bardzo jestem tutaj nastawiony na to, naprawdę z czystym sercem chyba będę musiał polecić ten produkt, mimo moich wcześniejszych uprzedzeń. Fajnie by było, gdyby wypuścili takich produktów trochę więcej. W sumie wolałbym na przykład zobaczyć taki produkt z jakąś kolejną figurką, która byłaby w produkcie, niż na przykład kolejnego U P C z tak naprawdę, nie wiem, czym one się różnią, z kolejną złotą kartą, czy... O, piękny Iwiak i... Blastoisik, proszę bardzo, proszę bardzo. Do kolekcji jest Charizard, jest Blastoise, no to jeszcze Venusaur i mamy piękny komplet starterów. Po prostu, no że U P C spoko, jak wychodzi raz na jakiś czas, tak samo jak na przykład taki produkt z figurką. No i tych U P C jest po prostu za dużo, no po prostu, to chcę powiedzieć. sto pięćdziesiąt jeden, Stellar, e, wcześniej był, co było jeszcze wcześniej? Z Celebration, to pamiętam, ale mi-, między Celebration a sto pięćdziesiąt jeden minęło trochę odpowiednio czasu, ale między sto pięćdziesiąt jeden a teraz Stellarem ewidentnie za mało. Nie wiem, po co to robią, znaczy wiadomo po co to robią, ale trochę wydaje mi się, że się z tym zagalopowali, więc pod tym względem w sumie na plus. Na plus. Coraz więcej, więcej tylko takich produktów sobie bym życzył i kończymy naszym pięknym Cinderace'em z Terastalizacji. W sumie dropów było sporo, oczywiście ich nie liczymy, nie było niczego rewelacyjnego poza promeczką Charizarda i tą piękną figurką, która ląduje chyba na mojej półce sławy. Będzie się prezentować pięknie z pluszakami. O właśnie, no to teraz czekamy w sumie na jakiś produkt z pluszakiem Pokémon. O, z tego to bym się jak najbardziej jarał i nie mówię o tych gniotkach, które były, bo o tym nie mówimy. Widzimy się na kolejnych shortach, filmach i live'ach. Dajcie znać, co myślicie i się z wami żegnam. Hej, jo!